Would they say I lost the plot? Would you say I blew it? Thought I found a way back home, but now I'm looking through it.
Siemaneczko, siemaneczko, ja nazywam się Querton i witam was w szóstym odcinku z serii Road 96 Mile 0. Kontynuujemy naszą przygodę. Aktualnie znajdujemy się na placu Tyraka. W poprzednim filmie byliśmy w Oasis Villas i okazało się, że Adam kocha Sonię. Co za niespodzianka. No ale dobra, widzę, że są tu jakieś rozruchy, sprawdźmy to.
Move along. Nothing to see here.
Chwila. Dlaczego tata gada z policją? Nie podoba mi się to ani trochę. No mi się nie podoba to, że tutaj kurde widzę typa, w którego policjant celuje z pistoletu. Może na razie nie będziemy gadać o policjancie.
Kaito!
O naszym tacie. Że tu jest.
What's happening?
Prawda, że policja ma niezłe auta? Aż miło popatrzeć, na co idą nasze podatki. <laughs> Policja rozmawia z tatą.
What?
Dobra. Wiedzą o nas?
I don't know. Stay here.
Dobra. Mamo, nie idź.
Stay here, I said.
O, żeż kurde. Nie zapowiada się za dobrze, wam powiem.
Officer, my husband's down there. What seems to be the problem?
No problem. Just doing a search, ma'am.
Kaito, please.
Just following up on a tip that there are some sympathizers in the community. Oh, I think you know what I'm talking about.
O kurde, no to ja się może teraz nie odzywam. Gdziekolwiek nie pójdę, czuję, że ten potwór mnie obserwuje. Zostaw mnie w spokoju.
Like I said, we got a tip. We're just following up on it.
Okej.
If you're not sympathizers, then you have nothing to worry about. But we'll let the inspectors sort that out. Oh, speak of the devil. Here they are now.
Ja cię kręcę! Jakoś jak graliśmy z Zoe, nie było takich powolonych akcji. Nie! Oj, co mu...
Separate the kid, Rick. Let's have a word with him.
Ja cię kręcę.
Search the kid, Rick.
Nie mam nic nielegalnego.
Looky here.
O, naklejka fany. Fajnie.
A walkie-talkie and some kind of note.
O nie, to jest list.
Put it with the rest.
Quiet!
Look, we found all this stuff on you, or in that little apartment of yours.
No nie.
We're gonna need some explanation.
Śmierdzący gliniarz trzymał mojego tatę. Podejrzliwość. Czasami rozmawiam przez nią z to, że ją mam, wygląda podejrzanie, nawet bardzo. Nie mogę nikomu powiedzieć, że zdarza mi się słuchać taty Misiaczka i głosu brygady na 199. Kod do sejfu Tyraka, tym razem chyba mam przerąbane. 41186. Dobra, wiecie co, ja sobie go tylko zrobię zdjęcie, bo tak w razie czego, żebym go pamiętał, żebym miał wszystko tutaj w telefonie. Dobra. Okej. Jeśli chodzi o radio,
Got this because you listen to a specific broadcast, don't you?
Yeah, the Black Brigade broadcast.
słucham tylko kaset.
When you could be listening to GNN, this one's on the road to immorality, Rick.
No nie no.
And he's driving 100 miles per hour.
Jeśli chodzi o krótkofalówkę.
Use that to talk to the brigades? Is that it? Practicing to be a cop? I don't know, Rick. Something feels off.
Yeah, something just doesn't smell quite right.
Żebym ja cię zaraz nie powąchał, kurde.
What are those numbers anyway? 41186?
I know those numbers.
Oh, yeah?
That's Colton's birthday, April 11th, 1986.
Why the hell do you have Colton's birthday on a piece of paper?
Oh, then you can answer this question.
Oh, yeah. This one should be easy then, Rick.
What does Colton like most in this
No nie wierzę. A miecze, B cukierki, C tatę.
world? Yeah, that's right. Colton loves his dad most, as he should.
Dlaczego? Nie.
How are things looking with the kid over there?
Fany, pomóż mi!
Pretty sure the kid's a BB.
We just don't have enough to bring him in. But give us time.
Dlaczego tu poszłem?
I see. Peach fuzz. How about some water?
This look like your son, Officer Campbell? Stay out of this.
They're doing okay, kid. Just hang in there.
No ona jest najlepszą policjantką w tej serii, nie? To jest po prostu the best kobieta, nie? Dobra.
Zip it!
Fanny, now we're letting the parents go. They paid the fine. Now let the kid go too. Over.
Boż, udało się.
Let the kid go.
What? Already? Get out of here, kid.
But we'll be watching you and your parents.
Dobra tam.
Understand?
Gęba na kłódkę. Oj, no nie za dobrze, nie za dobrze. Ale dobra. Kurde, mogę powiedzieć, że nie kaset, tylko GNM, nie? Słucham. Żeby było coś czuję lepsze. Ale dobra. Było, minęło, ważne, że się udało i mamy Kaito więcej procent niż Zoe. Dobra. W każdym razie. Mamy przejazd.
So long, Petria.
No w Petrii jedną z najgorszych rzeczy są właśnie policjanci, no i to widać mocno.
Here we go.
Chociaż no zdarzają się dobrzy, tacy jak fany. Tylko no ile ich jest? No nie wiadomo. Dobra, próbujemy robić 100%, jak zawsze. Jak zawsze, czy się to uda, nie wiem, ale na razie idzie fajnie.
So beautiful.
No. Ogólnie to jest taki... Oła. Petria, pomimo wszystkich rzeczy, to jest taki dość moim zdaniem piękny kraj. Naprawdę ładny krajobraz ma. Tak jak te pustynie robią wrażenie. Ajajaj. Się wrąbałem w drzewo. Dobra. Ajajaj. Kurde, to nie jest łatwe. Co? A! Trzeba tu uważać i to ostro. O! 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 Ajajaj. Zawsze tak samo, nie, no ponów, ponów, ponów. Nie będziemy się cofać. Tutaj tędy, tędy. Co się stało? Nawet nie dotkłem.
Ej, no. To już jest chamstwo. No, w końcu, dobra. Dobra. Fajnie, że przez takie zaśnieżone tereny możemy sobie przejść, bo jednak takich nie było nigdy w Road 96.
So cool.
Albo zielone, albo takie białe. Chociaż nie wiem, czy teraz to jest Petria w ogóle. Czy to nie jest już jakiś inny kraj? Takiego, o którym na przykład Kaito by marzył coś, nie? No ale ważne, że się udało to ukończyć. Ty, ty. Dobra. Cyk, cyk. O, dobra. W ogóle nie spotkaliśmy tutaj... No nie no, znowu Petria. A, granica. Ale Zoe tutaj w ogóle nie spotkaliśmy. 35%. No coraz ciężej to jest zrobić. Się pojawia taki jeden moment, gdzie ciągle giniemy i co? Jest pech. No ale dobra. Ważne, że się udało, ale to już wszystko? Nie, wracamy na plac Tyraka. Dobra.
Anzu, he's waking up.
How are you feeling? Your father and I will be fine. Don't worry about us. They're watching us. You heard what they said, Kaito. We can't do it.
And?
Tonight? That's impossible. Are they crazy? No, no. This is insane. The job will have to wait. If we do it at all. I don't care what John and Robert say. And Kaito, we received photos in the mail of you vandalizing. What were you thinking?
O kurde.
And we still can, but not now. It just wouldn't be smart. I'm sorry, Kaito, but if anything ever happened to you... Just get some rest, okay? And here, you've got to be more careful, Kaito.
Dobra, mamy krótkofalóweczkę. Może pogadamy z Z, chociaż no nie wiem, jak tam z odległością. Ale dobra. W poprzednim odcinku w takich ładnych terenach zielonych. A teraz wracamy do slumsów. Te świnie przekopały nasze ubrania, może będzie trzeba je spalić. Nie no, w ubraniach raczej nic nie chowacie. Chociaż nie wiem. Lodówka jest pusta, ale to nie dzieło policji. To bardziej coś mi się wydaje brak mamony. Moje zdjęcie z Ają leży na ziemi, gnoje. No, mamy naklejkę Ai.
Kaito, are you there? Over. Are you okay? You don't
Sam nie wiem.
sound so good, Kay. What's going on? What? What? No. Well, you believe me, right? Good. Because I wouldn't rat you out like that, okay? Look, if you want to talk, you know where to find me. Otherwise, I think Tyrak's about to make his announcement, whatever it is.
Dobra.
See you soon.
Okej, to co? Ruszamy, ruszamy. Tu jest jeszcze nasz ojciec. Ktoś szukał łazienki, nawet po sobie nie posprzątał. Jestem pewien, że Oasis z Villas nie brakuje wody. No z pewnością.
What is it, Kaito? What? Don't be crazy, Kaito. You get rid of that thought right now. Do you understand? No, you can't. You're a kid, Kaito. You'd get yourself arrested, or worse. Now promise me. Promise me you won't try something foolish. Good. Now that you're up, why don't you get some fresh air? It would do you some good.
No możliwe.
Ojej, oj. Co jeszcze? Może z tatą? Nie, nie za bardzo. Dobra, to spadamy stąd. Kurde, nam splądrowali całe mieszkanie, kurczę. Kurczę, bele. Może się zrehabilitujmy. Troszeczkę naprawmy tutaj. <laughs> Chociaż nie wiem, czy to dużo da. I tak nas podejrzewają o bycie rewolucjonistą. Artykuł o ofiarach ataków Czarnej Brygady. Oczywiście obwinia się o zamach w 1986, podobnie jak wszystko inne w tym kraju. Wszystko dobrze?
They took him away!
Tylko nas przeszukali. To pani Grimes, ale gdzie się podział jej mąż?
Promise me something, Kaito.
Ale ma oczy czerwone, Boże. Co?
Promise me you'll join the cause and take every one of these monsters down. White Sands, it needs to burn!
Kurde.
I can't believe he was a brigade. I thought I knew him. You just never know, do you?
A, pierwszy raz mogliśmy zobaczyć, jak źle jest w Petrii właściwie. Co nie? Właściwie nigdy gracz nie miał aż takiego powodu, by nienawidzić tego państwa. Mogę sobie tu wybrać taśmę jakąś? Aha, dobra. Mniejsza z tym.
Due to increased security measures, any person caught graffitiing risks imprisonment for themselves and for their families.
Oho. Oho.
Have a nice day.
No to nieźle. Nie no, do Oasis Villas nie ma co iść. To jasne akurat. Dobra. Pogadajmy tutaj z ludźmi.
Dobra, wyłączmy te głupoty. Wszystko co złe i w ogóle. Mamy kasetę, ładnie. Shamisen Shikara. Wiem, że podobno aresztują za to, ale... Co oni mi już mogą zrobić? Mnie przeszukali, kurde, dom cały.
Good Lord. Are the Lins that poor?
Dobra, co tu jeszcze jest? Dobra. Tutaj. O Jezu, to jest ten gość nie pozwoli mi i moim rodzicom stąd wyjechać, nawet jeśli poproszę. Dobra. Co tam u nich słychać, panowie? Witam. Kilku gości, którzy wypruwają sobie żyły dla kraju, który traktuje ich obywateli drugiej kategorii. Panowie, no tak się nie robi, no. Dobra. A, to co? Iść do kryjówki. No najlepiej to by było pójść teraz na plac prezydencki, co nie? Dobra, to idziemy tam. To jest już ostatnie właściwie miejsce.
Attention, for your safety, police agents have been dispatched in the park. Thank you.
No co wy gadacie? <laughs> Serio? Akurat do parku idziemy. <laughs> Nie no, dlaczego? Dlaczego? O, w sumie tutaj będzie ogłaszane te wybory. O, jest Colton, Kilton? Kurde, już nie pamiętam, jak on miał.
Wait, are they booing Tyrak's announcement?
Dobrze, słuchajcie, coś czuję, że powoli koniec gry się zbliża, chociaż jeszcze 3 przejazdy przed nami, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć.